Jak działa natchnienie? To nasze dzisiejsze rozważanie Słowa Bożego. Adam Miarka na kanale Biblijne Kontrowersje. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam. Przede wszystkim to wiedzcie, czytamy w drugim liście Piotra w pierwszym rozdziale, że wszelkie proroctwo Pisma nie podlega dowolnemu wykładowi. Albowiem proroctwo nie przychodziło nigdy z woli ludzkiej, lecz wypowiadali je ludzie Boży, natchnieni Duchem Świętym. Ten tekst mówi nam, że przesłanie Pisma Świętego jest dziełem bosko-ludzkim. Ludzie zostali natchnieni przez Ducha Świętego i zapisali dla nas słowa, które zostały zapisane po to, abyśmy mogli mieć wiedzę o zbawieniu. Będziemy chcieli szczegółowo za chwilę o tym mówić. Co jest ciekawe, to że Biblia zachowuje zadziwiającą spójność przekazu, mimo tego, że jej księgi, bo przecież każda z ksiąg była odrębnie pisana jako księga, one w późniejszych wiekach zostały złożone w jedną Biblię składającą się z sześćdziesięciu sześciu ksiąg, zostały napisane na przestrzeni około tysiąca sześciuset lat te pojedyncze księgi przez około czterdziestu autorów różniących się pochodzeniem, zajęciem, wykształceniem, kulturą, słownictwem. Jest tak, ponieważ pisarzami Biblii kierował Duch Święty i dlatego jest tam spójny przekaz. Ale jaki jest cel w ogóle napisania Pisma Świętego? Bo Pismo Święte nie zostało napisane po to, żeby zaspokajać naszą ciekawość na temat dawnych wydarzeń, które miały miejsce kiedyś w przeszłości, ale ono ma nadrzędny cel i nadrzędną myśl przekazu. W Ewangelii Jana w dwudziestym rozdziale czytamy: i wiele innych cudów uczynił Jezus wobec uczniów, które nie są spisane w tej księdze. Nie wszystko, co działo się w życiu Jezusa, zostało zapisane w Ewangeliach. Pewne yy, rzeczy zostały pominięte. Te zaś są spisane, abyście wierzyli, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga i abyście mie- wierząc mieli żywot w imieniu Jego. Nadrzędnym celem Pisma Świętego jest to, abyśmy mieli wiedzę niezbędną, abyśmy uwierzyli w Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela, jako Zbawiciela i mieli życie wieczne. Wszelkie inne szczegóły, które znajdujemy w Słowie Bożym, mają mniejszą rangę i mniejsze znaczenie. Będziemy chcieli też mówić o pewnych rozbieżnościach w opisach różnych ksiąg biblijnych. Te, te rozbieżności nie są kluczowe. Kluczowe jest, jakie przesłanie z wszystkich tych opisów płynie pod kątem naszego zbawienia.
Co jest ciekawe, prorocy, którymi Bóg posługiwał się, aby zapisywali słowa Pisma Świętego w księdze, często nie rozumieli tego, czego dotyczyły proroctwa, które zapisują. Nie rozumieli czasu tych wydarzeń, które nastąpią. Czytamy o tym w pierwszym Piotra jeden dziesięć i dalej. Zbawienia tego poszukiwali i wywiadywali się o nie prorocy, którzy prorokowali o przeznaczonej dla was łasce. To jest właśnie najważniejsze. Łaska Boża, która jest dla ludzi ku zbawieniu. To jest cel tego przesłania Pisma Świętego. Starając się wybadać. Oni oczywiście byli ciekawi, kiedy pewne wydarzenia będą mieć miejsce, na który albo na jaki to czas wskazywał działający w nich Duch Chrystusowy, który przepowiadał cierpienia mające przyjść na Chrystusa, ale też mające potem nastać uwielbienie. Także proroctwa Pisma Świętego zawierają całość nauki o zbawieniu w Chrystusie. I tak jak wielokrotnie to podkreślam, my musimy czytać wszystko, co jest napisane właśnie w Biblii, aby mieć właściwe zrozumienie zbawczego dzieła Chrystusa, a nie tylko wybierać te fragmenty, które są nam miłe do czytania i odpowiadają naszym dotychczasowym poglądom. O tym mówił Pan Jezus uczniom w drodze do Emaus, że są głupi i gnuśnego serca, aby wierzyć we wszystko, co powiedzieli prorocy. My musimy brać wszystko, co jest napisane, a nie wybierać tylko te fragmenty, które są nam miłe do czytania. Prorocy też często nie rozumieli tej wizji, która została im przedstawiona. Mamy przykład w księdze Daniela, ósmy rozdział, dwudziesty siódmy werset. Wtedy ja, Daniel, zemdlałem i chorowałem przez kilka dni, potem wstałem i sprawowałem służbę u króla. Byłem jednak zaniepokojony widzeniem i nie rozumiałem go. To przesłanie było przede wszystkim dla ludzi w czasach późniejszych. Nawet w księdze Daniela mamy taką ciekawą rzecz, że część księgi Daniela miała być zapieczętowana aż do czasów ostatecznych i miała nie być zrozumiana. Ale pewne fragmenty tych proroctw przychodził anioł Gabriel, wyjaśniał Danielowi, ale niektóre fragmenty nie zostały wyjaśnione, miały być zapisane i dopiero miały być odkryte ich znaczenie w czasach końca, kiedy ludzie będą bardziej się nad tym zastanawiać, rozmyślać, modlić się, prosić Boga o zrozumienie. Generalnie w kręgach chrześcijańskich funkcjonują dwa różne zrozumienia tego, jak działa natchnienie. Bo co do tego, że Biblia jest księgą natchnioną, to myślę w księgach, w kręgach chrześcijańskich nie ma żadnych wątpliwości, ale są dwa modele natchnienia. Pierwsze to tak zwane natchnienie werbalne, w którym Duch Święty dyktuje prorokowi, co ma zapisać w natchnionym piśmie.
w którym człowiek jest tylko jakby narzędziem i Duch Święty wręcz mówi mu i dyktuje, co ma pisać, a ten prorok, pisarz księgi biblijnej tak bezwiednie po prostu pisze, co mu Duch Święty dyktuje. Ale jest inne jeszcze podejście, inne zrozumienie, jak działa natchnienie i będę chciał wam wykazać, że to drugie rozumienie jest właściwe. Drugie rozumienie, drugie podejście to natchnienie myśli, w którym Duch Święty oświeca umysł człowieka i daje mu natchnione myśli, a człowiek wyraża te natchnione myśli własnymi słowami. Pisma proroka noszą indywidualne cechy jego osobowości, sposobu wyrazu, słownictwa, całego otoczenia, kontekstu historyczno-kulturowego, w którym dany pisarz żyje. O tym, że Duch Święty daje niesamowitą mądrość ludziom, których umysł jest oświecony przez jego wpływ, możemy przeczytać między innymi w historii przesłania, które głosił Szczepan przed swoim ukamienowaniem. Czytamy, że pewni ludzie wystąpili, aby sprzeciwiać się nauce, którą głosił Szczepan, i nie mogli sprostać natchnieniu mądrości, właśnie czytamy, lecz nie mogli sprostać mądrości i duchowi, z którego natchnienia przemawiał. Duch Święty daje człowiekowi takie myśli i sposób też wyrażania, który jest charakterystyczny dla danego człowieka, uwzględnia zasób jego słów, kulturę, indywidualne cechy jego osobowości, że to połączenie bosko-ludzkie jest niesamowite, aby przekazać ludziom poselstwo zbawienia. Przed tronem także jakby morze szkliste, podobne do kryształu, widział apostoł Jan w wizji nieba, a w pośrodku wokoło tronu cztery postacie pełne oczu z przodu i z tyłu. Apostoł Jan nawet nie mógł znaleźć ziemskich słów, które by mogły opisać to, co tam widział, dlatego porównuje to do czegoś, do czego najbardziej mu wydawało się to podobne, że to coś, co tam jest w niebie, to jak morze szkliste podobne do kryształu. Są tam też cztery postacie, o nich może za chwileczkę będziemy chcieli więcej mówić. I gdyby faktycznie ten model natchnienia werbalnego miał zastosowanie, to nie powinniśmy w Piśmie Świętym mieć różnych opisów tych samych wydarzeń w różnych księgach biblijnych. A takich opisów i przykłady będę chciał podać jest wiele, w których występują różnice w opisach tych samych wydarzeń przez różnych autorów. Mamy opis, jak to było z, ze złoczyńcami, którzy byli ukrzyżowani wraz z Panem Jezusem. W Ewangelii Marka czytamy: niechże Chrystus, Król Izraela, zstąpi teraz z krzyża, abyśmy ujrzeli i uwierzyli. Także i ci, co z nim byli ukrzyżowani, urągali mu. Czytamy, że obaj złoczyńcy urągali Panu Jezusowi, tak sprawozdaje to Marek. Mateusz pisze, tak samo urągali mu złoczyńcy, którzy z nim razem byli ukrzyżowani.
I obaj tutaj znowu urągają Panu Jezusowi, ale gdybyśmy nie mieli Ewangelii Łukasza, mielibyśmy takie przekonanie, że żaden z nich się nie nawrócił i żaden z nich nie będzie zbawiony, bo obaj urągali Panu Jezusowi. Łukasz z kolei opisuje te wydarzenia inaczej. Wtedy jeden z zawieszonych złoczyńców urągał mu, mówiąc, czy nie ty jesteś Chrystusem, ratuj siebie i nas. Drugi natomiast, odezwawszy się, zgromił tamtego tymi słowy. Czy ty się Boga nie boisz, choć taki sam wyrok ciąży na tobie? Tą pozorną sprzeczność w relacjach ewangelistów na temat złoczyńców ukrzyżowanych z Jezusem można rozwiązać tak, że do pewnego momentu obaj urągali Jezusowi i to opisują Mateusz i Marek, a od pewnego momentu jeden się nawrócił i urągał już tylko jeden i to opisuje Łukasz, a Mateusz i Marek tej części wydarzeń nie opisują z jakiegoś powodu, którego my możemy nie rozumieć. W ogóle ktoś mógłby zadać pytanie, po co są cztery Ewangelie i tylko takie zamieszanie, że różne właśnie opisy tych samych wydarzeń i człowiek już takiego czasami zamętu dostaje. Przecież wystarczyłaby jedna Ewangelia i wszystko byłoby łatwe i proste. Ale musimy sobie zdawać sprawę, że czterech ewangelistów opisuje pewne wydarzenia troszkę pod innym kątem i opisuje je do pierwotnych adresatów, którzy są różni. Co jest też charakterystyczne, te cztery postacie, o których wcześniej czytaliśmy, że tam są przed tronem Bożym, one są przyrównane jedna do człowieka, druga do orła, trzecia do lwa, a czwarta do wołu. I Pan Jezus opisany jest przez czterech ewangelistów, dlatego że Pan Jezus łączy pewnie pewne pozornie sprzeczne cechy. Człowieczeństwo i boskość. Właśnie człowiek podkreśla to człowieczeństwo w tych czterech postaciach tam przed tronem Bożym. Orzeł podkreśla boskość. Pan Jezus jest jednocześnie królem, co podkreśla lew, ale równocześnie jest sługą, co podkreśla właśnie symbol cielca. Także my możemy nie dostrzegać tak na pierwszy rzut oka pewnej symboliki i tego też, że Pan Jezus ma w Biblii wiele imion, wiele tytułów, nie dlatego, żeby nie wystarczył jeden, przecież rozróżnić, to jest Jezus, a to jest ktoś inny o innym imieniu, ale tych wiele tytułów i imion jest po to, abyśmy rozumieli, jak właśnie różnorodna jest służba Pana Jezusa dla naszego zbawienia, jak różne aspekty obejmuje. I to niech właśnie będzie w naszej pamięci. Gdyby przyjąć natchnienie werbalne, w którym Duch Święty dyktuje pisarzowi biblijnemu słowo w słowo, co ma pisać, takich różnic w opisach tego samego wydarzenia przez różnych pisarzy biblijnych nie powinno być. Różnice takie istnieją i to w wielu miejscach Pisma Świętego, co przemawia za koncepcją natchnienia myśli autora.
To normalne, że jeżeli różne osoby opisują to samo wydarzenie, te opisy będą się różnić, bo każdy człowiek jest inny i na inne rzeczy zwraca uwagę jako ważne do przekazania w swoim opisie. Kiedyś zrobiliśmy w naszym zborze pewien eksperyment i każdy opisał po nabożeństwie, jak wyglądało to nabożeństwo. Opis każdego z nas był zupełnie inny, a przecież każdy z nas opisywał to samo wydarzenie, w którym wszyscy razem uczestniczyliśmy. Jeżeli bym zapytał, w jakiej kolejności następowały kuszenia Jezusa na pustyni? Zamiana kamieni w chleb, pokazanie wszystkich królestw świata i żądanie pokłonu, czy rzucenie się ze szczytu świątyni? No, ktoś mógłby powiedzieć, no nie pamiętam, ale nic prostszego, tylko otworzyć Słowo Boże i zaraz będziemy wiedzieć. Nie jest to jednak tak proste, jak mogłoby się wydawać, dlatego że są dwa opisy kuszenia Pana Jezusa na pustyni i w obu tych opisach kolejność jest inna. W Mateuszu w czwartym rozdziale czytamy zamiana kamieni w chleb, później rzucenie się ze szczytu świątyni, później wszystkie królestwa świata i pokłon. W Ewangelii Łukasza w czwartym rozdziale zamiana kamieni w chleb, wszystkie królestwa świata i żądanie pokłonu i rzucenie się ze szczytu świątyni. W jakiej kolejności następowały kuszenia Chrystusa? Tego nie wiemy. Dlatego, że z jakiegoś powodu te rozbieżności istnieją. Powód może być też taki, że my dla naszej kultury, dla naszego sposobu wyrażania myśli, dla naszego tego, co piszemy, jest to coś zupełnie obcego, ale pisarze biblijni przekazywali pewne treści nie tylko poprzez słowa, ale też poprzez strukturę tekstu. I w Biblii generalnie bardzo często występuje tak zwana chiastyczna struktura tekstu. Ja nie mam czasu o tym teraz szczegółowo mówić, ale w tej strukturze ta centralna, nadrzędna myśl jest w środku danego fragmentu i być może z jakiegoś powodu ewangeliście do podkreślenia jakiejś myśli poprzez strukturę tekstu była potrzebna taka kolejność. Ta kolejność tak naprawdę nie ma znaczenia, w jakiej kolejności Pan Jezus był kuszony z punktu widzenia celu, dla którego Pismo Święte zostało napisane, czyli z punktu widzenia tego, aby przekazać nam wiedzę niezbędną do zbawienia. Ważne jest, że Chrystus pokusy odparł i że dla nas również daje siłę do odpierania pokus. Jaka kolejność była pokus, jest nieistotne i tego nie jesteśmy w stanie jednoznacznie powiedzieć, dlatego że te opisy są różne w różnych Ewangeliach. My właśnie jesteśmy przyzwyczajeni w naszej codzienności do cytowania czyichś wypowiedzi słowo w słowo. W takiej kulturze jesteśmy wychowani. W Biblii nacisk jest położony na oddanie nadrzędnej myśli, która ma być dla nas nauką, a nie na kronikarską dokładność zapisów. Będę chciał to przedstawić na innym też przykładzie. Gdybym zapytał was, jaki napis znajdował się nad krzyżem Pana Jezusa z podaniem Jego winy? To był taki zwyczaj Rzymian, że jak krzyżowali kogoś, to na tym krzyżu była tabliczka powieszona, żeby każdy wiedział, za jakie przestępstwo został ukrzyżowany.
I ktoś mógłby powiedzieć, no nic prostszego, otwórzmy Pismo Święte i zaraz będziemy wiedzieć, jaka była treść tego napisu. Być może już domyślacie się, jeżeli nie zwróciliście na to uwagę wcześniej, że nie będzie to takie proste, jak mogłoby się wydawać. Dlatego, że mamy cztery zapisy Ewangelii i czterech ewangelistów podaje te słowa inaczej. Każdy z nich podaje je inaczej. Mateusz sprawozdaje tak. I umieścili nad jego głową napis z podaniem jego winy. Ten jest Jezus, król żydowski. Podaję tutaj też grecką pisownię, żebyśmy mogli zobaczyć, jak to dokładnie w zapisie greckim również jest, że te zapisy się różnią. Marek sprawozdaje, był też wypisany napis z podaniem jego winy, król żydowski. Marek tak bardzo minimalistycznie, najkrótsza Ewangelia. Widzimy, ten jego zapis jest najkrótszy. Łukasz. Był też i napis nad nim, ten jest królem żydowskim. I w końcu Jan. A Piłat sporządził też napis i umieścił, jego, umieścił go nad krzyżem, a było napisane Jezus Nazareński, król żydowski. Jaka była dokładnie treść napisu nad głową Pana Jezusa na krzyżu? Tego nie wiemy, dlatego że te sprawozdania nie są cytowaniem tego napisu, ale są oddawaniem nadrzędnej myśli i treści, która stanowi istotę tego, co tam było napisane. We wszystkich tych zapisach powtarza się jedna centralna myśl. Król żydowski. Czy było tam Jezus Nazareński, czy ten jest królem żydowskim, ale w każdym tym zapisie było król żydowski. I czasami właśnie czytając pewne wypowiedzi Pisma Świętego możemy mieć pewne zamieszanie w głowie, dlatego że my oczekujemy, że w sprawozdaniu cytowane jest słowo w słowo. Mamy zapis na przykład przykazania czwartego na temat święcenia szabatu, czyli siódmego dnia tygodnia soboty. I czytamy w drugiej Księdze Mojżeszowej, Księdze Wyjścia, dwudziesty rozdział, pierwszy werset. A Pan mówił wszystkie te słowa i rzekł. I tu jest dwukropek. Oczywiście w oryginale hebrajskim nie było znaków przestankowych, nie było żadnych dwukropków, to właśnie tłumacze dodają te znaki interpunkcyjne. Nawet dodawanie znaków interpunkcyjnych wpływa na interpretację natchnionego tekstu, ale nie mamy czasu dzisiaj o tym szczegółowo mówić. Ale przyjrzyjmy się. Pan mówił wszystkie te słowa i rzekł. I co my oczekujemy? Że teraz będzie cytat słowo w słowo, co Bóg powiedział na górze Synaj. Ale siódmego dnia jest sabat Pana Boga Twego. Nie będziesz wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służebnica, ani twoje bydło, ani obcy przybysz, który mieszka w twoich bramach. I tu jest podany powód.
Gdyż w sześciu dniach uczynił Pan niebo i ziemię, morze i wszystko, co w nich jest, a siódmego dnia odpoczął. Dlatego Pan pobłogosławił dzień sabatu i poświęcił go. Jest nawiązanie właśnie, że powodem zachowywania szabatu jest to, że Pan Bóg jest stwórcą, jest to upamiętnienie stwórczego czego dzieła Bożego. Ale w piątej księdze Mojżeszowej, księdze Powtórzonego Prawa, mamy przypomniane przez Mojżesza nowemu pokoleniu Izraelitów, jak to było pod górą Synaj. I Mojżesz opisuje, ten sam Mojżesz, który jest autorem drugiej księgi Mojżeszowej, Księgi Wyjścia. Ja zaś stałem wówczas pomiędzy Panem a wami, aby wam obwieszczać słowo Pana, gdyż baliście się ognia i nie wstąpiliście na górę. I rzekł. I znowu mamy dwukropek, po czym oczekiwalibyśmy i rzekł, że będzie tutaj cytat, co Pan Bóg powiedział na górze Synaj. Ale siódmego dnia jest sabat Pana twojego Boga, nie będziesz wykonywał żadnej pracy ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służąca, ani twój wół, ani twój osioł, ani twoje bydle, ani obcy przybysz, który mieszka w twoich bramach, aby odpoczął twój sługa i twoja służebnica, tak jak ty. Pamiętaj, że byłeś niewolnikiem w ziemi egipskiej i że Pan twój Bóg wyprowadził cię stamtąd ręką możną i ramieniem wyciągniętym. Dlatego rozkazał ci Pan twój Bóg, abyś obchodził dzień sabatu. Widzimy tutaj, że treść przykazania o sabacie jest ta sama, chociaż pewne drobne słowa się różnią, ale inny jest podany powód, dla którego szabat należy święcić. Kiedy porównamy te dwie wersje, na żółto mamy tutaj w piątej Mojżeszowej zaznaczone, co jest inaczej niż w wersji z drugiej Księgi Mojżeszowej, z Księgi Wyjścia. Także jeżeli jesteśmy przyzwyczajeni do takiego myślenia, że tutaj działa natchnienie werbalne i to Mojżesz dostał od Ducha Świętego słowo w słowo zapisał to, co dokładnie Pan Bóg wtedy powiedział, widzimy, że to nie, nie pasuje, prawda? Że to nie jest tak, że tutaj pewne drobne różnice są, dlatego że w Biblii nadrzędne jest oddanie celu, sensu i głównej myśli, a nie pewne szczegóły podawane z kronikarską dokładnością. Te przykłady, które analizowaliśmy wcześniej, też o tym świadczą. I musimy zdawać sobie sprawę, że nie tylko są prawdziwi prorocy, ale są też fałszywi prorocy, którym wydaje się, że są natchnieni przez Boga i mają coś do przekazania wierzącym. W Ezechielu w trzynastym rozdziale czytamy: Synu człowieczy, prorokuj przeciw prorokom izraelskim, prorokuj i mów do tych, którzy prorokują z własnego natchnienia. Słuchajcie słowa Pana. Są ludzie, którym, na których jakieś takie natchnienie przychodzi. To tak czasami możemy to porównać jak natchnienie poety. Ja sam kiedyś pisałem wiersze i czasami miałem taki moment, że mi przychodziło, przychodziły takie myśli i i potrafiłem coś napisać, a czasami po prostu nic mi nie przychodziło takiego szczególnego do głowy i nie byłem w stanie nic napisać ciekawego. Także niektórzy ludzie również mają pewne myśli, które wydają im się myślami od Boga. Tak mówi wszechmocny Pan, biada prorokom głupim, którzy postępują według własnego ducha, chociaż nic nie widzieli. Musimy zdawać sobie sprawę, że jak spójne jest Pismo Święte, że to, co jest objawione, musi być spójne z resztą nauki Pisma Świętego, która była wcześniej. O tym, że są fałszywi prorocy, czytamy też w Księdze Nehemiasza, w wielu innych fragmentach, akurat w Księdze Nehemiasza czytamy, a gdy następnie przyszedłem do domu Szemajasza, syna Delajasza, syna Mehatabela, a był on właśnie w natchnieniu, rzekł on do mnie, pójdźmy razem do domu Bożego, do wnętrza przybytku i zamknijmy drzwi przybytku. Ten człowiek był w jakimś rodzaju transu. Trans można wywołać różnymi metodami. Człowiek może być w transie po jakimś spożyciu alkoholu, jakiegoś środka odurzającego, pod wpływem hipnozy, pod wpływem właśnie różnych czynników i człowiek jest w pewnego rodzaju natchnieniu, gdzie nie kontroluje sam siebie, jakiś inny duch nim kontroluje, ale nie tylko Duch Boży kontroluje, może kontrolować myśli człowieka, również szatan może kontrolować myśli człowieka. I tak szatan właśnie posługiwał się fałszywymi prorokami, którzy nawet otrzymywali natchnienie i wydawało im się, że to jest natchnienie od Boga, ale to było natchnienie od Bożego przeciwnika. I ten człowiek powiedział do Nehemiasza, pójdźmy razem do domu Bożego, do wnętrza przybytku i zamknijmy drzwi przybytku. Nadchodzą bowiem ci, którzy cię zabiją. W nocy nadejdą, aby cię zabić. Ten człowiek prorokował Nehemiaszowi, strasząc go. Odgadłem bowiem, Nehemiasz zorientował się, że to nie było poselstwo od Pana, że to nie Bóg go wysłał, lecz że wypowiedział tę wyrocznię o mnie, ponieważ Tobiasz i Sanballat przekupili go. Są ludzie, którym wydaje się, że głoszą poselstwo od Boga, ale to poselstwo nie jest od Boga, bo nie jest oczywiście z natchnienia Ducha Bożego, ani też nie jest spójne z całością nauki Pisma Świętego. Apostoł Jan ostrzega nas w pierwszym swoim liście. Umiłowani, nie każdemu duchowi wierzcie, lecz badajcie duchy, czy są z Boga, gdyż wielu fałszywych proroków wyszło na ten świat. W jaki sposób możemy zbadać, czy ktoś, kto podaje się za proroka, za osobę, która ma natchnienie od Boga, żeby przekazać jakąś myśl wierzących, w jaki sposób możemy to sprawdzić? Czytamy przecież wielokrotnie i wieloma sposobami przemawiał Bóg dawnymi czasy do ojców przez proroków. Wielokrotnie Bóg posługiwał się prorokami, aby przemawiać do ludu Bożego i nie możemy odrzucać dzisiaj z góry, że dzisiaj Bóg nie posłuży się kimś jako prorokiem, ale my musimy sprawdzać. Czytamy, że całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki. Całe Pismo.
do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. My musimy znać całość nauki Pisma Świętego. Wtedy będziemy w stanie skonfrontować to, co mówi ktoś, jak wydawałoby się z natchnienia Ducha Świętego, czy to naprawdę jest z natchnienia Ducha Świętego. Izajasz ostrzega nas w ósmym rozdziale, w dziewiętnastym i dwudziestym wersecie. A tak, jeśli by wam rzekli, dowiadujcie się od czarowników i od wieszczków, którzy szepczą i markocą. Rzeczcie, i zali się ma dowiadywać lud u Boga swego, a zaś umarłych miasto żywych radzić się ma. To jest tłumaczenie Biblii Gdańskiej, dlatego to tak troszkę archaicznie brzmi. Do zakonu raczej i do świadectwa. Zakon to był pięcioksiąg Mojżesza, świadectwo to były pisma prorockie. A jeśli nie chcą, niechże mówią według słowa tego, w którym nie masz żadnej zorzy. Mamy więc tu wskazówkę, że jakiekolwiek przesłanie kogoś, kogo Bóg by natchnął jako prawdziwego proroka Duchem Świętym, będzie zgodne z dotychczasowym świadectwem Słowa Bożego. Tyle na temat tego, jak działa natchnienie. Wkrótce będę chciał podzielić się z wami takim studium, czy Adam był z Ewą przy kuszeniu. Można na ten temat mieć różne zdanie. Będziemy chcieli przeanalizować, jak można wyciągnąć błędne wnioski na podstawie jednego tekstu biblijnego i zapraszam już dzisiaj na to studium, które wkrótce opublikuję. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania subskrypcji kanału Biblijne Kontrowersje. Niech dobry Bóg obficie błogosławi Was w Waszym studium Słowa, które darzy wiedzą o zbawieniu i którego sednem jest Jezus Chrystus i Jego zbawcze dzieło. Amen.